Dzień dobry, nazywam się Robert Wójcik, jestem trenerem reprezentacji Polski U17 i U16. Oglądacie Państwo Extra Time. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować Państwu ćwiczenia z zakresu obrony strefowej. Zadaniem ćwiczenia było przedstawienie, jak ze sobą współpracuje blok obronny. Jak wiadomo, jest to sprawa dość trudna. Praca obrońców wymaga zrozumienia, wymaga ciągłej asekuracji, komunikacji. Musi ta praca być bardzo płynna, żeby potem było to wszystko przełożone w sposób skuteczny na mecz. Dzisiaj zaprezentowaliśmy Państwu dwa ćwiczenia. Pierwsze polegało na tym, że czwórka zawodników wprowadzała piłkę w poszczególne strefy boiska. Z lewej strony, centralną część boiska i z prawej strony. Zadaniem zawodników broniących był atak na przeciwnika z piłką oraz właściwa asekuracja ze strony pozostałych partnerów. Należy pamiętać, żeby obrońcy zachowywali między sobą właściwe odległości, to znaczy tworzyli właściwą linię asekuracji. Gdy jeden atakuje przeciwnika z piłką, który znajduje się w jego strefie działania, pozostali poprzez właściwy ruch, właściwe ustawienie asekurują partnera i umożliwiają skuteczne interweniowanie całego bloku. W drugim ćwiczeniu zaprezentowaliśmy interwencję całego bloku obronnego przeciwko dwóm napastnikom. Napastnicy ci początkowo nie zmieniali miejsca, a następnie wykonywali zmiany między sobą. Otrzymywali oni w pewnym momencie piłkę i zadaniem obrońców był atak na napastnika, który to podanie otrzymał, i również właściwa asekuracja ze strony pozostałych obrońców. Należy pamiętać, że aby blok defensywny skutecznie interweniował, żaden z zawodników nie może wyłączyć się z gry obronnej, nie może przysłowiowo przysnąć, bo jeden błąd któregoś z zawodników powoduje łańcuszek kolejnych błędów. Także gra obronna jest trudna do zrealizowania, ale gdy się ją powtarza, gdy realizuje się ją właściwie, przynosi niesamowite efekty w czasie gry. Przeprowadziliśmy również pod koniec zajęć fragment gry sześciu zawodników atakujących na czterech obrońców plus bramkarz. Na początku bramkarz po wznowieniu piłki ręką wymuszał skrócenie pola gry przez linię obrony. Następnie jeden z zawodników ofensywnych wykonywał długie podanie nad linią obrony. Zmuszało to do interwencji jednego z zawodników, który był w strefie, w której znalazła się piłka. Pozostali go asekurowali. Następne wybicie tego piłkarza powodowało kolejne skrócenie pola gry i oddanie piłki zawodnikom atakującym. Ci przeprowadzali atak pozycyjny według wyuczonych schematów i czasami według własnej inwencji, a zadaniem obrońców było wywiązanie się skuteczne z zadań dotyczących obrony strefowej. To ćwiczenie było kontynuacją ćwiczeń obrony strefowej zastosowanych na początku zajęć.